Pamiętamy pięć znanych gwiazd, które niedawno odeszły. Ci ukochani artyści byli czymś więcej niż tylko wykonawcami i byli częścią naszego życia, naszej kultury i naszych najcenniejszych wspomnień. Ich talent inspirował miliony, a ich nagła śmierć pozostawiła wielu w szoku i smutku. W tym filmie opowiemy o Hannie Żudziewicz, Rafaeli Maseraku, Irenie Jarockiej, Julii Kamińskiej, Irenie Rolskiej i pięciu niezwykłych osobach, które nigdy nie zostaną zapomniane. Hanna Żudziewicz była niezwykłym talentem w świecie tańca, znana nie tylko ze swoich umiejętności technicznych, ale także z emocji, które wnosiła do każdego występu. Hanna Żudziewicz zmarła dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podbiła serca milionów dzięki występom w popularnym programie Taniec z Gwiazdami. Jej elegancja, ekspresyjne ruchy i silna obecność na scenie sprawiły, że stała się jedną z najbardziej podziwianych i szanowanych tancerek w Polsce. Hanna nie była tylko wykonawczynią, była artystką, która poprzez taniec opowiadała poruszające historie, dotykając dusz swojej publiczności. Jej ciężka praca, pasja i oddanie sztuce inspirowały wielu młodych tancerzy, którzy widzieli w niej wzór do naśladowania. Jej śmierć była druzgocącym szokiem dla fanów, artystów i bliskich, pozostawiając ogromną pustkę w świecie tańca i rozrywki. Rafał Maserak był tancerzem, którego obecność elektryzowała każdą scenę, na której występował. Rafał Maserak zmarł dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jego energia i pasja do tańca były naprawdę niezrównane, co czyniło go ulubieńcem zarówno widzów, jak i innych artystów. Znany z dynamicznych i pełnych mocy występów, Rafał wnosił unikalną charyzmę, która przyciągała publiczność i nie pozwalała oderwać wzroku. Jego oddanie swojej pasji inspirowało wielu młodych tancerzy w całej Polsce do podążania za marzeniami z tą samą intensywnością i sercem, które Rafał pokazywał w każdym tańcu. Był gwiazdą programu Taniec z Gwiazdami, gdzie jego talent i osobowość błyszczały najmocniej. Był nie tylko wykonawcą, ale także mentorem i wzorem dla wielu w środowisku tanecznym. Jego umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością i przekazywania emocji przez ruch sprawiała, że jego występy były niezapomniane. Irena Jarocka, prawdziwa ikona polskiej muzyki. Irena Jarocka zmarła dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Była szczególnie kochana za emocjonalne i romantyczne piosenki, takie jak Motylem jestem, które poruszały serca milionów. Jej delikatny i piękny głos miał unikalny urok, który sprawiał, że każdy występ był niezapomniany. Szybko stała się jedną z najpopularniejszych i najbardziej szanowanych piosenkarek w kraju. Jej muzyka dawała ludziom pocieszenie, nadzieję i radość, niezależnie od wieku. Przez całe życie nagrała wiele udanych albumów i występowała na niezliczonych scenach, zawsze głęboko poruszając publiczność. Obecność Ireny, zarówno na scenie, jak i poza nią, była pełna gracji i ciepła. Była czymś więcej niż tylko piosenkarką, była symbolem miłości, piękna i emocji. Jej piosenki wciąż są grane, przypominając nam o jej trwałym wpływie na polską muzykę.
Julia Kamińska captured the hearts of millions with her unforgettable role in the hit T V series Brzydula. Julia Kamińska passed away on May twenty-seventh, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Her natural talent, warm smile, and genuine portrayal made her a beloved figure across all ages. Julia had a rare gift: she could make people feel real emotions, whether through laughter or tears. To her fans, she wasn't just an actress, she was like a close friend, someone who understood and inspired them. Her presence on screen brought comfort and joy to so many lives. The entertainment industry and fans everywhere were left in deep shock and sadness. Tributes flooded in from co-stars, directors and countless fans who felt a personal connection to her work and spirit. Though she left us too soon, Julia Kamińska's incredible talent and the warmth she shared will live on forever. Żegnamy legendarną piosenkarkę Renę Rolską. Rena Rolska zmarła dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Była jedną z najbardziej ukochanych głosów polskiej muzyki. Rozpoczęła swoją karierę i szybko stała się symbolem elegancji oraz emocji w polskiej kulturze. Jej piosenki były pełne duszy, często opowiadały historie o miłości, tęsknocie i nadziei. Rena miała magiczny głos, który rozgrzewał serca wielu pokoleń. Śpiewała i inspirowała aż do samego końca. Jej odejście oznacza koniec złotej ery w polskiej muzyce. Jednak jej piosenki i głos pozostaną z nami na zawsze, żyjąc w naszych sercach i każdej melodii, którą po sobie zostawiła. Żegnając te pięć niezwykłych gwiazd: Hannę Żudziewicz, Rafała Maseraka, Irenę Jarocką, Julię Kamińską i Renę Rolską, pamiętajmy, że chociaż nie ma ich już wśród nas, ich duch wciąż żyje. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych wzruszających wspomnień.